Pani Justyna jest osobą samodzielną, dbającą o siebie samodzielnie, natomiast bardzo dużo osób w spektrum potrzebuje no, takiego wsparcia. I to wsparcie, ja bym powiedziała, rodziny nie kończy się w wieku 20 czy 30 lat, tylko ono wiąże się, tak, nie kończy się i to jest ten taki element no, trudności właśnie i to trudności opiekunów osób.
Mhm. Ono się nie kończy, prawdę mówiąc. No dobra, ale jest jakaś renta, jakieś coś, żeby się opiekować na przykład, nie?
No jest, tylko ona nie jest
Znaczy ja rozumiem, czyli jest symboliczna.
no tak, no zdecydowanie nie jest.
Okej. Czyli wracamy do naszego...
My mamy też takie działania, które są działaniami wytchnieniowymi, czyli teraz jest ten nurt taki wytchnieniowy. Moje doświadczenie jest też takie, że prowadziłam turnusy treningowe w takim domu treningowym. Na turnusy przyjeżdżały osoby, dorosłe osoby w spektrum autyzmu czy zespołu Aspergera, różnie funkcjonujące, no, które uczyły się takiego funkcjonowania bez swoich rodziców. Uczyły się bycia w grupie na takim turnusie. Tylko do tego turnusu oprócz no, mnie jednej był cały zespół, który pomagał w funkcjonowaniu tym osobom.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Więc ja bym powiedziała, że my mamy bardzo dużo takich dobrych doświadczeń, dobrych praktyk, no właśnie, takich działań. My wiemy, jak to jest, tylko to, czego potrzebujemy, to żeby ten dom treningowy no, po prostu działał cały czas, a nie żeby były to działania związane tylko z jakimś takim projektem, tylko na chwilę.
Prawdopodobnie oddolnym.
Znaczy, zdecydowanie inicjatywą powstania czegoś takiego jest oczywiście inicjatywa rodziców, no bo tak to się dzieje, natomiast no, to finansowanie powinno być zabezpieczone na stałe.
Przez państwo.
No tak, więc tak to funkcjonuje.
Fajnie by było. Jeżeli ktoś z decydentów ogląda, słuchajcie, kochani, to jest dobry pomysł.